Zdarzyło ci się kiedyś zakochać w tej samej osobie dwa razy? Mnie tak. I co dziwniejsze, w dwóch zupełnie różnych momentach życia. Maja i ja byliśmy razem przez trzy lata. To ona była tą odważną, tańczyła boso w kuchni, robiąc jajka na śniadanie. Miała irytujący, ale uroczy zwyczaj kończenia moich zdań, nawet gdy się myliła. Zawsze nalegała, żeby to ona szła chodnikiem od zewnętrznej strony, w razie gdyby jakiś samochód wjechał na krawężnik. Zawsze się z tego śmiałem, aż do dnia, kiedy naprawdę się to zdarzyło. Wracaliśmy z kina, trzymała mnie za rękę, gdy nagle auto pędzące tak szybko, jakby próbowało cofnąć czas, wjechało prosto na chodnik. Maja odepchnęła mnie z całej siły na płot. Sama nie zdążyła odskoczyć. Samochód zahaczył ją o biodro i rzucił o latarnię, zanim upadła na chodnik. Jej głowa uderzyła w beton. Pamiętam, jak pobiegłem do niej, a ona się nie ruszała. Karetka przyjechała szybko, ale droga do szpitala trwała wieczność. Lekarz powiedział, że ma złamaną czaszkę i krwawienie w mózgu. Potrzebna była natychmiastowa operacja. Nie owijał w bawełnę. Proszę się przygotować na wszystko. Czekałem czternaście godzin w szpitalnym korytarzu. Nie jadłem, prawie nie mrugałem, tylko powtarzałem w myślach, ona jest silna, jest silniejsza od tego. W końcu lekarz wyszedł. Uśmiechnął się i powiedział, jest przytomna. A potem dodał, ale może mieć poważne zaniki pamięci, nie wie, kim pan jest. To zdanie było jak cios w żebra, ale zapytałem, czy mogę ją zobaczyć. Skinął głową. Wszedłem do łazienki, ochlapałem twarz wodą, spojrzałem w lustro i wszedłem do jej sali. Siedziała na łóżku, z bandażami, posiniaczona, ale wciąż piękna. Zmrużyła oczy i powiedziała, wyglądasz jak ktoś, kto pije czarną kawę i za dużo myśli. Roześmiałem się. Nie mylisz się. Przechyliła głowę. Jesteś lekarzem? Pokręciłem głową. Nie, kimś, kto bardzo cię kocha. Mrugnęła. Naprawdę? Kiwnąłem głową. Mogę usiąść? Wzruszyła ramionami. Przez kolejne dni odwiedzałem ją non-stop. Przynosiłem książki, które kiedyś uwielbiała. Teraz patrzyła na nie obojętnie. Puszczałem jej ulubioną piosenkę. Powiedziała, że fajna, ale nie zna słów. A jednak były małe znaki. Tak samo stukała palcami, gdy myślała. Tak samo przechylała głowę, udając, że czyta, a naprawdę podsłuchując pielęgniarki. To nadal była ona, mimo że jej wspomnienia zniknęły. Pewnego popołudnia przyniosłem jej ulubiony jogurt mango i żelki. Spojrzała na nie i powiedziała, dlaczego to połączenie smakuje tak dobrze? Uśmiechnąłem się. Może twoje kubki smakowe mnie pamiętają. Tego wieczoru, gdy wychodziłem, zapytała nagle, hej, my byliśmy kiedyś razem? Zamarłem. Tak, byłaś dla mnie wszystkim. Spojrzała w dół i wyszeptała, chyba chcę znowu tym być. To był ten moment, kiedy zakochałem się w niej po raz drugi. Patrzenie, jak odnajduje siebie na nowo, było jak obserwowanie dziecka, które uczy się jeździć na rowerze. Upadki, strach, ale potem radość. Pisała do mnie najdziwniejsze pytania. Czy nienawidzę oliwek, czy jestem kociarzem, czy psiarzem? Odpowiadałem za każdym razem, cierpliwie, nawet kiedy bolało. Pewnego dnia zastałem ją siedzącą na łóżku z całą stertą naszych zdjęć, z wyjazdów, urodzin, leniwych niedziel. Podniosła wzrok i powiedziała, chyba pamiętam to, byliśmy nad jeziorem, prawda? Tak mnie wtedy rozśmieszyłeś, że prawie zakrztusiłam się kanapką. Od tego momentu coś się zmieniło. Zaczęła znowu mówić do mnie kochanie. Na początku niezręcznie, jakby sprawdzała, jak to brzmi, a potem już naturalnie. Trzy miesiące po wypadku poszliśmy do parku, gdzie mieliśmy pierwszą randkę. Złapała mnie za rękę, spojrzała na jezioro i powiedziała, ale masz szczęście, że zakochałeś się pierwszy. Teraz ja mogę zrobić to dobrze. Pocałowałem ją, a ona odwzajemniła ten pocałunek, jakby znała mnie od zawsze.